Trener Radosław Bella, postać, której wydawałoby się kibicom Miedzi przedstawiać nie trzeba, ale czy na pewno nie trzeba? O tym też dzisiaj porozmawiamy, prezentując sylwetkę nowego szkoleniowca naszej drużyny. Panie trenerze, nominacja na stanowisko pierwszego szkoleniowca Miedzi Legnica to było zaskoczenie dla trenera?
I tak i nie, no bo myślę, że przez wiele lat się do tej roli przygotowuję. Na pewno jest to ogromny zaszczyt i ja tego nie ukrywam, że jestem w momencie swojego trenerskiego życia, gdzie należy wykorzystać wiedzę, którą nabyłem przez te ostatnie lata. W moim przypadku, jeśli chodzi o moje takie osobiste cele, no to pytanie nie było, czy będę kiedyś pierwszym trenerem, tylko kiedy. I odkąd zacząłem bardzo spokojnie sobie analizować moją sytuację życiową, no to nadarzyła się szansa, a jestem zdania, że jak szansa przychodzi, to znaczy, że jest się gotowym.
Wpisuje się trener w taki trend w naszym klubie stawiania na ludzi, którzy w jakimś sensie są szkoleniowymi wychowankami naszego klubu. I właśnie o to chciałem zapytać, o te doświadczenia w Miedzi Legnica, bo począwszy od pracy w akademii, poprzez bycie trenerem drugiego zespołu, przez asystenturę, aż po to najbardziej eksponowane stanowisko w klubie.
No ja w klubie teraz rozpoczynam szósty sezon z dwuletnią przerwą i faktycznie tych doświadczeń było dosyć dużo. Miałem okazję widzieć dwa awanse, dwa spadki. Miałem okazję też obserwować, jak wygląda wdrażanie młodych zawodników w naszym klubie, no bo będąc 2 lata trenerem rezerw, trochę ich się przewinęło. No ale nie ma co ukrywać, no ostatni sezon był doświadczeniem, które było dla nas wszystkich przykre, ale też mnie jako człowieka chyba najwięcej nauczyło, no bo to, co się działo przez ten ostatni rok w naszym klubie i to, w jakim kryzysie, myślę, byliśmy, no to nauczyło mnie więcej niż szkolenia i niż poprzednie 5 lat, które jako trener funkcjonowałem w naszym klubie.
Można powiedzieć, że ten ostatni okres Miedzi to taka troszkę sinusoida klubu, bo od euforii świetnego sezonu zakończonego awansem po spadek może nie w fatalnym stylu, jeśli chodzi o grę, ale na pewno z wynikiem punktowym, który no, chluby nam wszystkim nie przyniósł.
Muszę się niestety zgodzić z tym i to jest coś, co mnie osobiście też bardzo dotknęło, bo mam takie wrażenie, że wcale nie musiało tak być i tutaj muszę powiedzieć, że sam biję się w pierś, jeśli chodzi o zeszły sezon. Oczywiście nie chodzi o to, żeby się teraz samemu biczować, bo to, co z nowym sztabem na pewno mamy zamiar zrobić, no to korzystać z lekcji, jakie życie nam przyniosło.
Trochę podróż z nieba do piekła tak naprawdę i mam takie poczucie, że no niestety nie było momentu, w którym umiałbym to zatrzymać w tamtym sezonie. Stąd też myślę, że dlatego nie bez powodu powiedziałem, że ten sezon nauczył mnie o wiele więcej niż poprzednie lata.
W minionych rozgrywkach współpracował trener w pierwszym zespole z dwoma szkoleniowcami. Trener Wojciech Łobodziński to nieco dłuższy okres współpracy, bo jeszcze w poprzednim sezonie, gdy robiliśmy ten awans do piłkarskiej elity. Później trener Grzegorz Mokry. Obaj szkoleniowcy z tak zwanego pokolenia młodych trenerów. W ten tryb też i trener się wpisuje, ale co takiego mógł trener od dwóch byłych już współpracowników wyciągnąć?
No myślę, że to są dwie osobne historie, bo trener Łobodziński ogromne doświadczenie jako zawodnik i to jest coś, co mi osobiście bardzo imponowało w Wojtku, że umiał z zawodnikami bardzo dobrą relację stworzyć. Z kolei Grzegorz Mokry, również bardzo dobry trener. Ja myślę, że przed i nim i trenerem Łobodzińskim naprawdę fajna, fajna kariera trenerska. Trener Mokry z kolei doświadczenie trenerskie, bo był asystentem u wielu trenerów w wielu klubach, więc i ligę, i różne sytuacje to znał po prostu z autopsji, ze swojego doświadczenia. No, cieszy mnie też to, że ja zupełnie będąc innym człowiekiem niż moich poprzednich dwóch trenerów, dla których miałem ogromną przyjemność współpracować, będziemy teraz konkurentami.
Będziemy konkurentami i będziemy też pracować już w nieco zmienionym sztabie szkoleniowym. Kilka zmian zaszło, mniej lub być może bardziej zaskakujących dla naszych sympatyków. Co może trener powiedzieć o tych swoich pierwszych decyzjach?
No ja przez 2 lata miałem okazję obserwować zespół od środka i uznałem, że no zmiany są nieodzowne. Generalnie zmiany są nieodzowne w życiu i myślę, że przyszedł czas, żeby zespół miał nowy bodziec z zupełnie innymi ludźmi, ale też to jest czas, w którym my jako ludzie klubu możemy docenić to, co było dobre, bo ja nie ukrywam, że sztab, z którym współpracowałem poprzednio, był również bardzo dobrym sztabem, tylko że sztab musi być takim trochę uzupełnieniem pierwszego trenera i ja jako człowiek, jako trener jestem zupełnie innym trenerem niż Grzegorz Mokry i niż Wojtek Łobodziński. Stąd też myślę, że uzupełniający mnie ludzie są na dzisiaj odpowiedni, których wybrałem. Jestem przekonany, że są to ludzie o wielkiej fachowości, o bardzo dużej ambicji i którzy chcą pokazać się z jak najlepszej strony.
Ci ludzie i trener sprawią, że jaka będzie Miedź w nadchodzących rozgrywkach.
To, jaką Miedź chcemy widzieć, to na pewno Miedź, która jest intensywna i bezpośrednia. Chcemy też widzieć Miedź, którą która potrafi się dostosować do meczu, no bo niestety w piłce nożnej i w meczu jest wiele momentów, gdzie czasami coś nie idzie po naszej myśli i musimy być gotowi, żeby się dostosować do warunków, jakie panują na boisku i też tego nie chcę się bać. Nie mam ochoty drżeć w trakcie meczu, że nie mamy piłki. Chcę mieć wtedy grę pod kontrolą i zarówno nie chcę drżeć, jak mamy piłkę przy nodze, bo ten moment też chcę mieć pod kontrolą. Także myślę, że takie trzy słowa, no to na pewno intensywność, na pewno bezpośredniość i na pewno odpowiednia mentalność.
I właśnie te trzy słowa w zasadzie w każdej wypowiedzi trener odmienia przez, jak to się mówi, wszystkie przypadki. Co one mają oznaczać w praktyce?
No na pewno jeśli chodzi o bycie bezpośrednim, to ja chcę, żeby mój zespół prowadził atak w taki sposób, żeby jak najkrótszą drogą do bramki rywali doprowadzał nas do stworzenia sytuacji podbramkowej. Nie świadczy to o tym, bo ja wiem, że bezpośredniość może powszechnie uważa się, że to po prostu jest górna piłka i jak ja to mówię zawsze, podanie nadziei, kopniemy i zobaczymy, co z tego będzie. Absolutnie nie chcę. W bardzo kontrolowany sposób, ale bezpośredni, najkrótszą drogą do bramki wbiec w pole karne, a tam już zawodnicy muszą często pokazać swoje umiejętności, swój talent, bo pole karne jest najbardziej zatłoczonym miejscem w piłce nożnej, więc tutaj można mieć plan, ale on najczęściej ulega zmianom. Jeśli chodzi o intensywność, to też wydaje mi się, że powszechnie uważa się to tylko za walkę, za bieganie, ale to ma zdecydowanie szerszy kontekst to słowo, bo myślę, że jest intensywność taktyczna i intensywność mentalna, czyli my musimy jako zespół być w stanie dokładnie te same rzeczy, które zakładamy robić w pierwszej minucie, 10. minucie i 15. minucie i w 90. minucie. To nie znaczy, że my mamy tylko biegać, ale trzymać się planu, trzymać się pomysłu na grę. No i oczywiście bycie charakternym, bo to jest coś, co od samego początku chcę w zespole zaszczepić, że może coś nie pójść, może coś pójść nie tak, my może będą momenty, w których będziemy musieli cierpieć, ale musimy się czuć bardzo komfortowo w niekomfortowych warunkach, bo taki jest sport i takich wojowników też ludzie i kibice uwielbiają najbardziej.
W zasadzie od pierwszego dnia pracy zaczął trener swoje porządki, że tak to określę, w klubie. Troszkę w takim stylu menadżerów z Ligi Angielskiej. Dlatego pytam, jaki jest koncept, jaki jest plan na klub jako całość?
No, nie da się ukryć, że w dzisiejszym sporcie jest wiele aspektów, które decydują później o końcowym sukcesie i To my wszyscy razem tworzymy Miedź i to od nas zależy, czy ona będzie wielka, średnia czy mała. I to, czego ja oczekuję od wszystkich ludzi w klubie, to bycie najlepszym w swoim fachu. I nie chodzi tutaj o górnolotne historie, bo chciałbym tak pokrótce jedną opowiedzieć. Będąc na studiach psychologii, jeden z wykładowców opowiadał nam historię, w której jeden z badaczy poszedł do NASA i widział sprzątacza, który sprząta podłogę. I zapytał go, co pan robi, bo tak pan intensywnie sprząta. On powiedział, że wysyłam ludzi w kosmos. I to jest taka górnolotna historia, może romantyczna, ja to absolutnie rozumiem, tylko że chodzi o to, że wszyscy, każdy z nas, czy media, czy kibice, czy akademia, czy właściciel, czy zawodnik, czy trener, wszyscy tworzymy Miedź. I od tego momentu chciałbym, żeby Miedź była po prostu klubem, a nie żeby była tylko pierwsza drużyna, bo myślę, że to nie jest kierunek, więc ja chcę mieć trenera, który analizę robi jak najlepiej potrafi, bo wie, że od tego bardzo dużo zależy. Chcę mieć kogoś, kto robi zdjęcia, bo najlepiej jak potrafi, bo tego wymagamy, taki standard pracy chcemy widzieć. Chcę mieć kibica, który najgłośniej krzyczy ze wszystkich kibiców, bo to ma wpływ. Może jeden szczegół nie ma wpływu, ale suma tych szczegółów później tworzy wielki klub i to chcę po prostu widzieć.
Takie podejście jest też receptą na to, jak stworzyć zespół jako ten team.
No myślę, że tak, że to w konsekwencji później powstaje zespół, bo ja myślę, że największym błędem jest to, że widzimy na boisku 11 zawodników, a nie drużynę, że to jest 11 zawodników biegających w tych samych koszulkach, a myślę, że kibice od razu to wyczuwają. Zresztą jest to bardzo wyczuwalne, bo w piłce nożnej jest tak, że to jest generalnie prosta gra, upraszczając ją, gdzie 2 plus 2 jest 5, 2 plus 2 jest 4, przepraszam, ale jeżeli właśnie mówimy już w kontekście gry zespołowej i mówimy o drużynie, to właśnie często 2 plus 2 jest 5. Jest to coś taki element, który jest po prostu, który tworzy różnicę, bo zespół to jest zdecydowanie więcej niż suma poszczególnych części, to jestem pewien.
I tutaj wchodzimy na tę płaszczyznę, którą trener ma opanowaną, jeśli chodzi o sferę naukową związaną ze studiami. Psychologia, przygotowanie mentalne, ten tak zwany mental, który nie ukrywajmy, gdy drużyny są na podobnym poziomie sportowym, często to on decyduje o końcowym rezultacie.
No mówi się, że żeby być najszybszym w kajakarstwie potrzeba nie czterech najszybszych kajakarzy, tylko czterech, którzy potrafią doprowadzić najszybciej kajak, więc to nie zawsze są najszybsi pojedynczy ludzie i myślę, że dokładnie tak samo jest w piłce nożnej i no głowa rządzi. My możemy mówić o wielu rzeczach, możemy mówić o planie, o taktyce, możemy mówić o wszystkich rzeczach, ale dzisiaj jako pierwszy trener mam ogromny wpływ na sposób myślenia, jaki możemy mieć jako zespół, bo jedno jest myśleć indywidualnie i za każdym zawodnikiem czy trenerem stoi kariera, marzenia, cele, ale myślę, że tylko i wyłącznie indywidualne cele i indywidualne postrzeganie siebie w drużynie możemy po prostu więcej osiągnąć, jeśli chodzi o zespół. No i te przygotowanie psychologiczne jest kluczowe. Zresztą bardzo widoczne było to, jakie drużyny awansowały do Ekstraklasy w zeszłym sezonie. To były przede wszystkim drużyny, które stanowiły monolit i które mnie osobiście oczarowały.
Mówi trener o tym monolicie. Zespół to zawodnicy doświadczeni, ale zespół to też zawodnicy młodzi. W obecnym okienku transferowym dość mocno postawiliśmy na odmłodzenie kadry. Doszli też piłkarze, którzy w zeszłym sezonie głównie występowali w drużynie rezerw. Jaki jest pomysł trenera na wykorzystanie potencjału tej piłkarskiej młodzieży?
Młodzież ma to do siebie, że jest w stanie wrzucić coś ekstra do procesu treningowego, do gry drużyny. Młodzież ma też to do siebie, że wnosi taką świeżość, jest powiewem zmian w zespole i naciska doświadczonych zawodników, którzy przez to nie czują się komfortowo, bo wiedzą, że zaraz młodzież być może zajmie ich miejsce. Niestety to, co w pokoleniu młodych piłkarzy jest zauważalne, to to, że czasami myślą, że wszystko dostaną za darmo i dlatego są im potrzebni doświadczeni zawodnicy, by potrafili się nie tylko zderzyć trochę czasami ze ścianą, ale i wiedzieli, że bardzo ciężka praca jest przed nimi. I ja myślę, że dlatego mamy zrównoważony teraz zespół, mamy powiew młodości, ale również i doświadczonych zawodników.
Ci doświadczeni zawodnicy, oni mają stanowić taki swoisty trzon, kręgosłup tej nowej Miedzi?
Zdecydowanie. Ja bardzo, bardzo ufam i bardzo wierzę w tych zawodników. Zresztą sam fakt, że to dwóch trzydziestolatków w ostatnim meczu przebiegło najwięcej i najszybszy dystans, więc to też pokazuje, że doświadczeni zawodnicy potrafią pociągnąć zespół, potrafią też lepiej zarządzać trochę meczem. Myślę, że momentami tego nam zabrakło w poprzednim sezonie. Mamy zawodników na dzisiaj, którzy grali i w pucharach, grali w swoich reprezentacjach, więc na pewno to jest ogromny handicap, ale jednocześnie mamy takich zawodników, którzy nigdy nie przekraczają granicy, którzy są profesjonalni i o to w tym wszystkim chodzi.
Doświadczeni gracze znaleźli się również w Radzie Drużyny, która w tym sezonie będzie w cudzysłowie dowodzić zespołem w szatni i na boisku. Skąd akurat taki dobór graczy do tego gremium?
No były takie dwa kryteria. Pierwszym na pewno było doświadczenie, no bo to muszą być zawodnicy, którzy trochę więcej widzieli niż to, co widzimy w telewizji i doświadczyli wiele rzeczy. A drugim kryterium było to, ja już mówiłem, że miałem okazję obserwować zespół przez ostatnie 2 lata i drugie kryterium to było to, jak zachowują się tacy zawodnicy, jak są odsunięci od składu i siedzą na ławce rezerwowych, bo Jedno to jest być liderem, kiedy idzie, albo kiedy jestem w pierwszej jedenastce, a drugie to jest jakim ja jestem człowiekiem, jak siądę na ławce rezerwowych. I dzisiaj jest tak, że ci zawodnicy, którzy stanowią trzon i którzy są w Radzie Drużyny, ja jestem pewien, że nawet w przypadku ich słabszego okresu to ich nie podłamie i będą dalej myśleć zespołowo i będą cały czas po prostu ten zespół ciągnąć do góry.
Powiedział przed chwilą trener takie fajne hasło o tym, żeby widzieć więcej. Czy w tym widzeniu więcej pomogły trenerowi studia z zakresu psychologii?
No, to, co jest bardzo ciekawe w moich studiach psychologii, to to, że poszedłem na studia z takim celem, żeby nauczyć się, jak zarządzać ludźmi i dowiedzieć się trochę więcej o ludziach, a okazało się, że dowiedziałem się, jak zarządzać sobą i trochę się więcej dowiedziałem o sobie. Więc dzisiaj, będąc świadomym wszystkich swoich zalet i wad, potrafię to być może trochę bardziej zrównoważyć. Myślę, że 5 lat temu, jakbyśmy rozmawiali, no to na pewno byłem innym trenerem, innym człowiekiem. No, nauczyłem się o sobie, że moja głowa pędzi 200 na godzinę i czasami warto jest się zatrzymać, stąd też ten czas uważam za bardzo potrzebny w moim życiu. I tak, faktycznie jest to na pewno taka perspektywa, że widzę więcej. Ja bardzo często to porównuję do perspektywy drona, żeby zobaczyć samego siebie z góry i tego przede wszystkim nauczyły mnie studia.
Jakimi wartościami trener kieruje się i w tym życiu pracy szkoleniowej, i w takim życiu codziennym?
No to ja połączę, bo trener jest człowiekiem i człowiek potrafi być trenerem. No najważniejszą wartością, jeśli chodzi o życie zespołu, to jest drużyna. I to jest najważniejsza wartość, to jest zespół. Najważniejszy jest zespół, no nikt nie jest ważniejszy od nas wszystkich, więc to jest nadrzędna wartość i zawodnicy o tym wiedzą, że wszystkie decyzje, jakie podejmuję, to dla dobra zespołu. I mimo, że ktoś ma swoje cele, ja to oczywiście rozumiem i szanuję, ale dobro grupy jest ważniejsze niż dobro i cel indywidualnej osoby. No druga to jest prawdomówność i trzecia to jest szacunek do wszystkich. I myślę, że prawdziwy mężczyzna to ten, który potrafi znieść bardzo dużo prawdy, ale potrafi ją też powiedzieć z szacunkiem, więc to są takie trzy wartości, które wpajam zespołowi od samego początku, bo wiele problemów przez to, że drużyna ma wartości, nawet nie wyjdzie na światło dzienne. Także myślę, że te trzy rzeczy będą stanowić fundament w naszym funkcjonowaniu.
Miedź to jednak nie tylko drużyna, nie tylko sztab, nie tylko pracownicy klubu. Miedź to historia, tożsamość, środowisko, to cała społeczność skupiona wokół naszego klubu. Jak ta społeczność Chciałby trener, żeby oddziaływała na zespół, jak ważne jest środowisko kibiców, jak to wsparcie z trybun będzie w tym, nie oszukujmy się, trudnym sezonie, bo z przebudowanym zespołem, z bardzo wymagającymi rywalami Fortuna pierwszej lidze, jak to środowisko kibiców będzie ważne.
No, każdy klub ma swoje korzenie, ma swoją historię i na trybunach jest wielu ludzi, którzy widzieli Miedź już w różnych ligach, na różnym etapie funkcjonowania czy cyklu życia klubu. Jest bardzo dużo byłych zawodników na trybunach i ja nie ukrywam, że jak ważni są kibice, też pokazał zeszły sezon i sezon, który był 2 lata temu, bo tak naprawdę oprócz jednej sytuacji, która miała miejsce, gdzie po prostu nam się wszystkim chyba ulało, to i zawodnicy, znaczy kibice byli 12. zawodnikiem. I tutaj absolutnie bez zbędnej kokieterii, bo my mogliśmy na ich wsparcie zawsze liczyć, nawet po przegranych meczach, więc to, jak oni są ważni, pokazał zeszły sezon. Ja też nie ukrywam, ja bardzo liczę na kibiców w tym sezonie. Myślę, że to jest czas, w którym nawet jak klub przez moment się potknął, to ma po prostu kolejnych ludzi, którzy pomogą nam wstać. A wierzę, że w tym sezonie nie tylko będziemy stali, ale będziemy też pędzić.
Co ma być atutem Miedzi, abyśmy właśnie pomiędzy rywalami na tej bieżni do celu, jakim jest szczyt ligowej tabeli, nie stali, nie szli, tylko pędzili?
No to zdecydowanie charakter. Chciałbym, żeby nas to cechowało. Chciałbym, żeby kibic po meczu miał takie wrażenie, że tak, to jest Miedź, z którą chce się utożsamiać, to jest Miedź, która zapala, która ma to coś ciężko czasami zdefiniowanego. Ja wiem, że to brzmi romantycznie, to są tak, czasami tylko słowa, ale ja naprawdę wierzę, że przy odpowiednim nastawieniu i zawodników, przy realizacji tego, jak chcemy grać i pomyśle przede wszystkim na zespół, jesteśmy w stanie takim zespołem być.
Często kibice dywagują też na różnych forach, jak wygląda w praktyce współpraca pomiędzy pierwszym trenerem, dyrektorem sportowym, właścicielem klubu. Jak de facto ona wygląda, jaka ona jest z perspektywy trenera, który, tak jak wspominaliśmy już w naszym klubie, był w różnych rolach i ma wiele doświadczeń, wiele widział i zna, można powiedzieć, Miedź Legnica od podszewki.
No ja mam to ogromne szczęście, że nie przychodzę do totalnie nowego środowiska, tylko zaczynam swój pierwszy taki ważny etap w karierze z ludźmi, którzy wiele lat już tworzyli Miedź, których znam, którzy są uczciwi pod każdym względem, którzy są prawdomówni. Ja też nie ukrywam, że czerpię z doświadczeń czy zarządu, czy właśnie pozostałych ludzi w klubie, bo myślę, że to razem możemy więcej. To jest dokładnie tak samo jak z zespołem. Myślę, że jeżeli będzie sytuacja, w której ja jako trener być może będę błądził, to na pewno znajdą się w zarządzie, czy w osobie pana właściciela, czy dyrektora sportowego, czy innych członków Miedzi Legnica. Na pewno dostanę radę, co zrobić, jak zrobić. Być może czasami będą Będą momenty, w których będę potrzebował tej rady i na pewno z nich będę korzystał, bo nikt tutaj nie pozjadał wszystkich rozumów. Czasami można odnieść takie wrażenie, że no okej, dwa spadki i może się nie nauczyliśmy czegoś, ale proszę mi uwierzyć, że zarówno ja z Mateuszem Sionkowskim, który jest członkiem byłego również sztabu, wypisaliśmy 36 wniosków, dlaczego ten sezon zakończył się spadkiem do pierwszej ligi. Dokładnie tak samo skrupulatnie przeanalizował to i zarząd, i pan właściciel, także tutaj mamy szereg wniosków. Wiem, że to kibice już słyszeli, ale naprawdę tu nie jest tak, że ktoś śpi. My naprawdę cały czas będziemy chcieli rozwijać klub i pchać go do przodu.
Panie trenerze, dziękuję za tę rozmowę. Życzę udanego sezonu, takiego, abyśmy i na jego zakończenie mogli się spotkać w równie dobrym nastroju jak dzisiaj, podsumowując zakończone rozgrywki. Z naszej strony też chciałbym, żebyśmy wspólnie zaprosili naszych fanów na prezentację zespołu 15 lipca. Mecz z KKS-em Kalisz o godzinie 17. Wcześniej drużyna i sztab zaprezentują się fanom. I oczywiście ten punkt kulminacyjny, 23 lipca, niedziela, godzina 18, spotkanie Miedzi Legnica z GKS-em Katowice. Panie trenerze, na koniec proszę o kilka słów zaproszenia dla kibiców.
No dziękuję za Twoje życzenia, zarówno sobie, jak i Państwu. Życzę tego, żebyśmy wszyscy byli dumni z Miedzi, żebyśmy utożsamiali się z klubem i mam nadzieję, że Państwo, tak jak ja, nie możecie się doczekać pierwszego meczu, także do zobaczenia na boisku.